Hejka kochani, witajcie na moim kanale, ja jestem Roxana i dzisiaj przychodzę do Was z drugą częścią tego odcinka. Zostawiliście tam ostatnio sto łapek w górę, dlatego dzisiaj zostawcie tutaj dwieście łapek w górę, jeżeli chcecie, żebym nagrała trzecią część. Wiem, że tam było więcej łapek w górę, więc na pewno wbijecie. A dzisiaj mamy kolejny,
Mrożące krew w żyłach.
ale też piękne, mam nadzieję, wokalne TikToki. Przechodzimy zaraz do pierwszego, ale jeszcze koniecznie teraz zostaw tą łapkę w górę w końcu, jak jeszcze tego nie zrobiłeś. Zasubskrybuj mój kanał, a także wbijaj na Instagrama, tam udzielam się codziennie. Po więcej takich muzycznych, wokalnych TikToków w moim wykonaniu zapraszam Was na mojego TikToka. A teraz już przechodzimy do pierwszego TikToka.
Ta kolońska i szlugi, z tobą lipiec był długi. Dobrze wiesz, że tęskniłam, o tobie śniłam. W tle del Rejlana, pogaduchy do rana. Po nas nic nie zostanie, wiosnek parę.
To, co mi się podoba w tym wykonaniu, to jest przede wszystkim to legato, czyli przechodzenie właśnie, wiecie, takie płynne pomiędzy poszczególnymi słowami, co nie jest proste, co nie jest takie łatwe, jak się może wydawać, chociaż tutaj ta delikatność na jen przynajmniej mi osobiście nie trafia aż tak mocno w gust. To jest to dobre wykonanie, ładne, podoba mi się. Łapkę w górę jej zostawiam. Aha, czyli to jest fanka i jej właśnie miała takie filmy, w których naśladowała głosy innych wokalistów i nawet całkiem nieźle jej to wychodziło, chociaż ta jej maniera, o której chyba już mówiłam w poprzednim odcinku, mi osobiście trochę przeszkadza, ale zobaczmy, co tutaj jest dalej. Ewidentnie ćwiczenia nad jakimś wykonem, albo po prostu ustawiony TikTok. No ale wiecie, fanka jak fanka, ona ma dobre zdolności wokalne, więc też na plusik, łapka w górę.
Kradę cię znów do nieba, choć ze mną jutra nie ma. Uchyl mi drzwi, teraz kiedy świat śpi. Tańcz ze mną, tańcz, kochaj we mgle.
Tutaj poza tym było totalnie fajnie. No ja już o tej dziewczynie słyszałam. Gdzieś ją chyba właśnie widziałam, bo czasami jak po prostu coś tam wyszukuję z Roxaną, to wyskakuje mi po prostu ona, więc nie dziwię się, że tutaj jest kawał głosu, bo widać, że dziewczyna chce iść w tę stronę. No i totalnie zaśpiewała jak Roxana Węgiel. Tutaj nie ma to jakby czego jej odjąć, więc też zostawiam łapkę w górę. Czy tam serduszko, kwiatuszek. Jest generalnie na plus.
Kuba? Bardzo chcę być już po ślubie. No chodź uchajtać się. Tak długo na to czekam już, a ty tylko grasz. Tak długo już zwlekałeś, starzeję się i gruba robię się.
To jest mocne, to jest za mocne totalnie tutaj Marlena. Oczywiście pół żartem śpiewa piosenkę wymyśloną do piosenki Lubimy dziś bałwana, ale dobrze jej poszło nawet. Myślę, że tutaj jest potencjał w głosie, ale generalnie TikTok bardzo funny, taki śmieszny.
Ależ tyle go dość. Słychać w kółko ćmiech. Zaraz tego nie strzymię i wyprowadzę się. Robi się to nudne. Ileż można tak żyć mi zawracać. Załatwisz mi konsolkę, to się zastanowię.
O ty!
No to cześć.
<laughs> To było... Ej, to im wyszło. Nie wiem, czy to było ustawione, ale <laughs> fajnie, oni w ogóle bardzo do siebie pasują. No i tak śmiesznie, ale wokalnie całkiem...
W tonacji i w ogóle.
Więc propsy, plusik.
Proszę nie płacz, jesteś taka piękna, dla mnie moja mała modelka, tyle piękna, tak sylwetka, podaj rękę, zwiedzimy razem wszechświat. Proszę.
Wiedzimy źle. <laughs> Aha, tutaj ym, no trochę freestyle. Trochę mocny freestyle, ale gdzieś tam słychać, o którą piosenkę chodzi, więc całkiem spoko. No ale no wokalnie to jest tak, tak średnio, nie? Więc minusik.
No! God, please, no! No!
Czuję, co się święci, opętał i zły duch. Dam głowę, że w tym naszym trio zostanie tylko dwóch. Ta noc karyzmą sprzyja, miłosny tchnęła czar. W tej sytuacji romantycznej, co będzie strach się bać. Miłość rośnie wokół nas. Spokojną, jasną noc. Nareszcie świat zaczyna w zgodzie żyć. Magiczną Czując noc, czując.
Trochę tam w górach jest tak ściśnięte gardło bardzo, ale co nie zmienia faktu, że to jest chyba na razie najlepszy taki, najszczerszy wykon w tym odcinku. Dajcie znać, czy wam się podoba, czy nie. Ale mi się bardzo podoba. Tutaj jestem ciekawa tej dziewczynki, tym bardziej, że ostatnio stało się bardzo popularne nagrywanie właśnie z tymi ustami. Nie bardzo wiadomo, ile kto ma lat i też jak wygląda, ale totalnie na plusik zostawiam łapeczkę.
Całą noc tańczy ze mną cały skład. O, to nasz los, tak to robi ekipa.
Los? To nasz lot. Tam jest to nasz lot, mój drogi. Tutaj jest wokalista zespołu Masters. Tak śpiewa wokalista popowy według niego. No i tak jest.
Całą noc tańczy ze mną cały skład. O, to nasz los, tak to robi ekipa.
To nie jest los! Tam jest lot! Ej, to nawet ja wiem, że tam jest lot. Gdzie ja jestem stara na takie piosenki, ale ja wiem, że tam jest lot. Dlaczego on śpiewa los? Los! Co ma w ogóle? Jaki ma sens ten tekst piosenki w... ze słowem los? W zasadzie ze słowem lot też nie ma sensu.
Całą noc tańczy ze mną cały skład. O, to nasz los, tak to robi ekipa. Całą noc tańczy ze mną cały skład. O, o, to nasz los, tak to robi ekipa.
Dobra. Trochę mnie irytuje ten los. Troszkę, tak troszkę.
Całą noc tańczy ze mną cały skład. O, to nasz los, tak to robi ekipa. Całą noc tańczy ze mną cały skład. O, to nasz los, tak to robi ekipa. Yeah. Całą noc tańczy ze mną cały skład. To nasz los, tak to robi ekipa.
Uff, koniec. Uff. Trochę to było długie. Bardzo podobnie śpiewał w niektórych przypadkach, ale gdzieś tam generalnie się zgadzam z tym wszystkim, poza tym, że tam nie jest los. No i to już wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się takie filmy podobają. Jeżeli tak, to zostawiajcie łapeczki w górę i też zapraszam Was na Instagrama, bo tam w tym tygodniu ważne info a propos wielkiego projektu YouTube'owego ze mną. Ja i projekt YouTube'owy, serio. Trzymajcie się, widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Pa!